To my great fellow Americans, I am filled with grief and anger at the heinous assassination of Charlie Kirk on a college campus in Utah.
Moi drodzy rodacy, ogarnia mnie smutek i gniew po haniebnym zamachu na Charliego Kirka na kampusie uniwersyteckim w Utah. Charlie inspirował miliony ludzi, a dziś wieczorem wszyscy, którzy go znali i kochali, są zjednoczeni w szoku i przerażeniu.
Charlie inspired millions, and tonight all who knew him and loved him are united in shock and horror.
Charlie był patriotą, który poświęcił swoje życie sprawie otwartej debaty i krajowi, który kochał ponad wszystko, Stanom Zjednoczonym Ameryki.
Charlie was a patriot who devoted his life to the cause of open debate and the country that he loved so much, the United States of America. He fought for liberty, democracy, justice, and the American people.
Walczył o wolność, demokrację, sprawiedliwość i naród amerykański.
He's a martyr for truth and freedom, and there's never been anyone who was so respected by youth.
Jest męczennikiem prawdy i wolności. Nigdy wcześniej nikt nie cieszył się takim szacunkiem wśród młodych.
Charlie was also a man of deep, deep faith, and we take comfort in the knowledge that he is now at peace with God in heaven.
Charlie był również człowiekiem głębokiej, szczerej wiary i znajdujemy pocieszenie w świadomości, że teraz spoczywa w pokoju z Bogiem w niebie.
Our prayers are with his wife, Erica, the two young and beloved children, and his entire family, who he loved more than anything in the world.
Nasze modlitwy są z jego żoną Eryką, z dwojgiem ukochanych dzieci i całą jego rodziną, którą kochał ponad wszystko na świecie.
We ask God to watch over them in this terrible hour of heartache and pain.
Prosimy Boga, aby czuwał nad nim w tej strasznej godzinie bólu i cierpienia. To ciemny moment dla Ameryki.
This is a dark moment for America. Charlie Kirk traveled the nation, joyfully engaging with everyone interested in good faith debate.
Charlie Kirk podróżował po całym kraju z radością, rozmawiając ze wszystkimi zainteresowanymi uczciwą debatą. Jego misją było wprowadzenie młodych ludzi do procesu politycznego i robił to lepiej niż ktokolwiek inny.
His mission was to bring young people into the political process, which he did better than anybody ever, to share his love of country and to spread the simple words of common sense.
Dzieląc się miłością do ojczyzny i szerząc proste słowa zdrowego rozsądku na kampusach w całym kraju.
On campuses nationwide, he championed his ideas with courage, logic, humor, and grace.
Bronił swoich idei z odwagą, logiką, humorem i wdziękiem. Najwyższy czas, by wszyscy Amerykanie i media zmierzyli się z faktem, że przemoc i morderstwa są tragiczną konsekwencją demonizowania tych, z którymi się nie zgadzasz.
It's long past time for all Americans and the media to confront the fact that violence and murder are the tragic consequence of demonizing those with whom you disagree day after day, year after year, in the most hateful and despicable way possible.
Dzień po dniu, rok po roku, w najbardziej nienawistny i haniebny sposób przez lata radykalna lewica porównywała wspaniałych Amerykanów, takich jak Charlie, do nazistów i najgorszych masowych morderców i przestępców świata.
For years, those on the radical left have compared wonderful Americans like Charlie to Nazis and the world's worst mass murderers and criminals.
Tego rodzaju retoryka jest bezpośrednio odpowiedzialna za terroryzm, który dziś widzimy w naszym kraju i to musi się skończyć natychmiast.
This kind of rhetoric is directly responsible for the terrorism that we're seeing in our country today, and it must stop right now. My administration will find each and every one of those who contributed to this atrocity and to other political violence, including the organizations that fund it and support it, as well as those who go after our judges, law enforcement officials, and everyone else who brings order to our country.
Moja administracja odnajdzie każdego, kto przyczynił się do tej zbrodni i innych aktów przemocy politycznej, w tym organizacje, które to finansują i wspierają, a także tych, którzy atakują naszych sędziów, funkcjonariuszy prawa, wszystkich, którzy wprowadzają porządek w naszym kraju.
From the attack on my life in Butler, Pennsylvania last year, which killed a husband and father, to the attacks on ICE agents, to the vicious murder of a healthcare executive in the streets of New York, to the shooting of House Majority Leader Steve Scalise and three others.
Od zamachu na moje życie w Butler w Pensylwanii w zeszłym roku, który odebrał życie mężowi i ojcu, po ataki na agentów ICE, po brutalne zabójstwo menadżera ochrony zdrowia na ulicach Nowego Jorku, aż po postrzelenie lidera większości w Izbie Reprezentantów Steve'a Scalisa i trzech innych osób.
Radical left political violence has hurt too many innocent people and taken too many lives.
Radykalna lewicowa przemoc polityczna skrzywdziła zbyt wielu niewinnych ludzi i odebrała zbyt wiele istnień. Dziś wieczorem proszę wszystkich Amerykanów, aby oddali się wartościom amerykańskim, Charlie Kirk lived and died, the values of free speech, citizenship, the rule of law, and the patriotic devotion and love of God.
Tonight, I ask all Americans to commit themselves to the American values for which dla których żył i zginął Charlie Kirk. Wartościom wolności słowa, obywatelstwa, rządów prawa oraz patriotycznej miłości i oddaniu Bogu. Charlie był tym, co najlepsze w Ameryce, a potwór, który go zaatakował, uderzył w cały nasz kraj.
Charlie was the best of America, and the monster who attacked him was attacking our whole country. An assassin tried to silence him with a bullet, but he failed, because together we will ensure that his voice, his message, and his legacy will live on for countless generations to come.
Zamachowiec próbował uciszyć go kulą, ale mu się nie udało, bo razem zapewnimy, że jego głos, jego przesłanie, jego dziedzictwo będą żyły przez niezliczone przyszłe pokolenia. Dziś z powodu tego haniebnego aktu głos Charliego stał się większy i potężniejszy niż kiedykolwiek wcześniej i to nawet bez porównania.
Today, because of this heinous act, Charlie's voice has become bigger and grander than ever before, and it's not even close. May God bless his memory.
Niech Bóg błogosławi jego pamięć, niech Bóg czuwa nad jego rodziną i niech Bóg błogosławi Stany Zjednoczone Ameryki.
May God watch over his family, and may God bless the United States of America. Thank you.
Dziękuję.